W dniu dzisiejszym po raz kolejny organizujemy <clears throat> przez Park Przemysłowy Łomża spotkanie, które skierowane jest do naszych przedsiębiorców, ale nie tylko z naszego terenu, również wychodzimy coraz bardziej szerzej z naszą ofertą. Jest to rynek białoruski, bardzo ciekawy rynek, bliski nasz sąsiad, rynek, który do tej pory moim zdaniem był lekceważony z różnych względów. Niemniej teraz otwiera się olbrzymia szansa na to, aby ponownie zacieśnić współpracę i nawiązać kontakty. Po to w dniu dzisiejszym to spotkanie jest organizowane, aby został ten rynek przybliżony i aby nasi przedsiębiorcy mogli bezpośrednio porozmawiać z prezesem Izby Polsko-Białoruskiej, Izby Handlowo-Przemysłowej, który już przekaże konkretne, praktyczne wskazówki, jak również postara się konkretnie już wskazać obszary współpracy, wskazać firmy, z którymi warto nawiązać tę współpracę, a także już myślę, że pokazać to, co najbardziej jest pożądane z punktu widzenia przedsiębiorców na rynku białoruskim, jak również pokazać, jakie kierunki po prostu w drugą stronę, czyli importy są wskazane tutaj do Polski.
To bardzo ważne, żeby rozmawiać takim bardzo praktycznym językiem z przedsiębiorcami i mówić o zagadnieniach trudnych, zagadnieniach skomplikowanych w sposób w miarę prosty. A przecież jesteśmy uczestnikami wielkich procesów, jakie zachodzą, a więc koncentracji i dekoncentracji na całym świecie i równocześnie naszych relacji polsko-białoruskich, które mają charakter międzypaństwowy, ale przecież dla polskich przedsiębiorców i dla polskiego społeczeństwa odkładają się w konkretnym towarze, w konkretnej usłudze, które są sprzedane lub kupione w wymianie osób, a więc albo my wyjeżdżamy, albo koledzy z Białorusi przyjeżdżają, więc w tych obszarach, w tych przekrojach chcieliśmy dzisiaj się spotkać i porozmawiać.
Pokazanie niuansów, a przede wszystkim rozliczeń finansowych, pokazanie wiarygodności tego naszego partnera i myślę, że już zostały wskazane jakby konkretne wskazówki przez prezesa Izby do nawiązania współpracy, chociażby oferta kierowana do wyższych szkół chociażby językowych, na uruchomienie filii związanych z nauczaniem języka polskiego. I tutaj już padły konkretne oferty. Mam nadzieję, że z tego tytułu również już zostanie jakby nawiązana współpraca. A także dla mnie i jako prezesa Parku Przemysłowego ważna sprawa jest również wskazanie funkcjonującego w Mińsku parku tak zwanych wysokich technologii i mam nadzieję, że otrzymam tutaj jeszcze bliższe takie informacje na ten temat i będziemy chcieli nawiązać z tym parkiem współpracę, pierwsze spotkania, aby dokonać takiej wymiany, wymiany poglądów, wymiany myśli i co możemy wspólnie zrobić. Także z mojego punktu widzenia oceniam to spotkanie bardzo pomocne, bardzo pożyteczne, praktyczne i myślę, że również przełoży się to na współpracę już z konkretnymi firmami, uczelniami z naszego regionu.
Praktycznie wszystkie sektory są otwarte dla polskich przedsiębiorców. Białoruś ma dużo wykształconych, mądrych ludzi, ma doświadczenie na rynku Eurazjatyckiej Unii Gospodarczej, natomiast to, czego im brakuje głównie, to brakuje środków finansowych na inwestycje, twardej waluty na finansowanie inwestycji modernizacyjnych i nowych i brakuje im know-how, a więc tego, co często nazywamy jak zrobić, jak umieć zrobić, dostępu do technologii, dostępu do nowych sposobów organizacji pracy, organizacji produkcji, obsługi technologii. Więc to są te dziedziny bez wskazania branży, które są, w których my Polacy możemy tam znaleźć dla siebie miejsce i odnieść sukces.